Pierwszy człowiek z udanym przeszczepem dłoni i twarzy świetnie sobie radzi i znalazł miłość swojego życia. W 2018 roku 20-letni wtedy Joey zasnął za kierownicą, wracając z nocnej zmiany do domu. Jego samochód rozbił się i natychmiast stanął w płomieniach, a świadkowie tego wypadku najszybciej jak to tylko możliwe wyciągnęli go z pojazdu. Niestety doznał poparzeń trzeciego stopnia 80% ciała i przez następne 3 miesiące leżał w śpiączce. Kiedy się obudził, lekarze rozpoczęli serię ponad 20 operacji rekonstrukcyjnych, ale największą z nich był przeszczep twarzy i dłoni od 48-letniego dawcy. Operacja trwała 23 godziny i udział w niej wzięło 140 osób. Mimo trudnych doświadczeń John nie stracił pogody ducha i z optymizmem patrzył w przyszłość, co oczarowało 33-letnią pielęgniarkę z Kalifornii. Oczarowana jego hartem ducha, po przeczytaniu jego historii napisała do niego prywatną wiadomość i tak od słowa do słowa wykwitła między nimi miłość. W zeszłym roku Joe oświadczył się ukochanej, a Jessica przyjęła te oświadczyny. W wywiadzie powiedziała, że jest im razem wspaniale, a jej przyszły mąż to bardzo wyjątkowy człowiek. No i niewątpliwie jest bardzo silny i zdeterminowany, bo po długiej rehabilitacji dochodzi teraz do sprawności. Jest w stanie wykonywać codzienne domowe czynności, sam się ubiera, a nawet odważył się ponownie wsiąść za kółko.